Trzynasta kolejka piątej ligi Grupy Zachodniej. Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Sieprawiu, gdzie miejscowe Karpaty podejmują Skawę Wadowice. piątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, godzina trzynasta. Siepraw, skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie polecam zapoznać się z ofertą. Oba zespoły w dole ligowej tabeli, oba zespoły raczej rzadko wygrywają, no może z wyjątkiem Orła Piaski Wielkie. No i ten mecz był naprawdę ważny w kontekście walki o utrzymanie również na wiosnę, o to, aby no, ta strata do odrobienia nie była zbyt duża. Składy obydwu zespołów: Karpaty w bramce Migrała, dalej Kubera, Dawid Zając, Amadeusz Burkat, Sobótka, Sołtys, Bartłomiej Chlebda, Krzysztof Zając, Karol Sierant, także Masełko oraz Mateusz Król. Na ławce rezerwowych Szablowski, Wójcik, Topa, Czerniawski i Poniedziałek. Trenerem grającym gospodarzy jest Tomasz Szablowski. I Skawa Wadowice w następującym zestawieniu: w bramce Nowak, dalej Woźniak, Żak, Szczurek, Bernat, Rzeszutko, Mikołajek, Żuk, Chrapla, Drobniak i Grzeczyński. Na ławce Wiktor Caban, Kuzia, Świerczyński, Trzupek, Biela, Piwowarczyk i Winnik. Grającym trenerem Skawy jest Maciej Żak. Wszystko gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Przywitanie kapitanów. Kamil Fudro z Nowego Targu był rozjemcą tego meczu. No i rozpoczęliśmy ten ważny dla układu dolnych rejonów tabeli piątej ligi Grupy Zachodniej mecz. Było to spotkanie, w którym było dużo walki. Stawka była spora. Oba zespoły wyszły dość mocno zmobilizowane. Na nieźle przygotowaną płytę, trzeba przyznać, jak na porę roku. Zając oczywiście brał na siebie ciężar rozgrywania akcji. Tutaj uderzenie Króla, które ostatecznie groźne nie było. Z większym animuszem rozpoczęli to spotkanie gospodarze. Tutaj uderzał Sobótka. Ale te celowniki na początku spotkania, jeśli chodzi o zawodników Karpat, były nie najlepiej ustawione. No i można powiedzieć, że ta bezradność w ofensywie Karpat spowodowała, że coraz śmielej zaczęli ruszać do przodu goście. No i proszę zobaczyć, faul w polu karnym Kacpra Sołtysa, zahaczony zawodnik Skawy, no i był rzut karny dla gości. Powalony Szymon Żuk.
Wziął na siebie odpowiedzialność Szczurek i pewnie pokonuje Kacpra Migrałę. dwudziesta szósta minuta, więc po, w połowie pierwszej części spotkania obejmują prowadzenie goście. No i tutaj, jeśli chodzi o przebieg tego spotkania, był to wynik dość niespodziewany. Ale na pewno ten gol dodał pewności siebie zawodnikom z Wadowic. I trzeba powiedzieć też, że Karpaty no, były takie wybite z rytmu. Nie chciało wpaść z przodu, a z tyłu praktycznie jedna z niewielu akcji Skawy skończyła się golem. Rzutu karnego tutaj szukał Zając, ale sędzia nie zareagował. I wydaje się, że była to słuszna decyzja. Znowu Krzysztof Zając wpada w szesnastkę, przekłada sobie piłkę raz na jedną, raz na drugą. Nogę ostatecznie dograł wzdłuż bramki. Ale nie siedziało, nie siedziało, można powiedzieć, Karpatom tego dnia. Przynajmniej do tej pory. Znowu Zając, która to już jego ofensywna akcja. Tutaj sugerował zagranie piłki ręką. No i ta ręka była, natomiast była to ręka z niewielkiej odległości. Ręka ułożona naturalnie przy ciele i też tutaj przychyliłbym się do interpretacji sędziego. Już druga część spotkania. No i na początku tej drugiej połowy Skawa chciała podwyższyć prowadzenie. No i ten początek drugiej połowy, podobnie jak pierwsza część meczu, no nie był jakiś wybitny w wykonaniu Karpat, szczególnie jeśli chodzi o finalizację akcji. Zając uruchomił Króla, Król, no i w końcu, można powiedzieć, że w końcu, za którą to już próbą Karpaty doprowadzają do wyrównania. Bardzo dobre podanie Zająca, jeszcze tutaj jakieś przepychanki, no i Mateusz Król płaskim strzałem pokonuje Rafała Nowaka, wychodzący z bramki golkiper Skawy. No nie dał rady tutaj obronić tego strzału, złapany na wykroku. No i Król doprowadza do remisu. Duże kontrowersje, jak słyszymy po głosach z trybun. Tutaj mamy ujęcie tej sytuacji, ale no koniec końców oczywiście gra była kontynuowana, rozeszło się to wszystko po kościach. Chlebda, Zając. Sam koło niego czterech rywali, piłka oddana Sobótce, Sobótka! No jak tego nie trafił zawodnik Karpat, no to jest wręcz nieprawdopodobne. Słupek, zewnętrzna jego część. No i wciąż Skawa straciła tylko jednego gola. Tutaj dobra interwencja Kacpra Migrały. Krzysztof Zając.
Zając dogrywa wzdłuż pola karnego. Uderzenie Sobótki z łatwością łapie bramkarz Skawy. Tutaj kolejna akcja Karpat. Karol Sierant, który również był groźny tego dnia, nie tylko Zając, nie tylko Król, ale również właśnie Sierant napędzali te ataki. A tutaj błąd w defensywie Skawy. No i kolejna szansa dla Karpat. Kończy się golem. Jak nie chciało wpaść, to nie chciało, a jak zaczęło wpaść, wpadać, przepraszam, do bramki Skawy, to seryjnie. No i mieliśmy dwa do jednego po tym golu Burkata. Skawa się nieco obudziła, zdali sobie sprawę zawodnicy przyjezdnych, że jeżeli tutaj nie postarają się o kolejne gole, to z tego prowadzenia już nic nie zostanie. Tutaj zobaczmy, kontrowersja. No, trafiony w nogę zawodnik z Wadowic i tutaj myślę, że sędzia specjalnie by się nie pomylił, gdyby odgwizdał rzut karny. Zając. Kolejna jego akcja, Maciej Żak przy nim stara się przeszkodzić Kijkowi w oddaniu strzału, ale to się nie powiodło. Długo holował piłkę Krzysztof Zając i teraz z takim, można powiedzieć, wyrzutem gdzieś tam do obrońców Skawy fetuje tego gola. osiemdziesiąta druga minuta. No i właśnie, ta pewność siebie Krzysztofa Zająca i, i to, że on się nie boi po prostu ani dwóch, ani trzech, ani czterech obrońców drużyny przeciwnej powoduje, że po takim strzale, no to właśnie, nic tylko spojrzeć i, i pomyśleć, nie dacie mi rady, panowie. Kolejna akcja Krzysztofa Zająca. To wszystko miało miejsce w ciągu kilkudziesięciu sekund. Krzysztof Zając, żywa legenda Karpat Siepraw, przechyla spotkanie na korzyść gospodarzy i daje praktycznie trzy punkty. osiemdziesiąta siódma minuta. No i naprawdę momentami brak słów, by opisać te rajdy Krzysztofa Zająca. Zobaczmy jeszcze raz. Precyzyjny strzał. No i bezradny Rafał Nowak. Ale Skawa jeszcze postarała się zagrozić bramce gospodarzy. Świetna interwencja Migrały po tym strzale Macieja Żaka. No, ta piłka nie leciała w bramkę, ale chwała Migrale, że tutaj zachował koncentrację. Ale jeszcze udało się strzelić gola drugiego zawodnikom z Wadowic, konkretnie Maciej Żak. To, co nie udało się przed chwilą z rzutu wolnego, udało się po stałym fragmencie gry. Brawa za ambicje dla gości, ładny ten strzał głową. No ale to było wszystko, na co stać było tego dnia zawodników gości. Dość pewne zwycięstwo, trzeba powiedzieć, drużyny z Sieprawia. Przede wszystkim kwestią kluczową była skuteczność, gdy ta się pojawiła, gdy, gdy wreszcie udało się umieścić po raz pierwszy piłkę w siatce, to potem już poszło z górki. Król Burkat i dwa razy Krzysztof Zając, M V P spotkania dla gospodarzy, dla gości Szczurek i Żak. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski.